Kiedyś próbowałem wywołać Łukasza i bardzo chciałem poczuć wielką moc, jednak jej nie starczyło, by zdobyć kurczaka. Zabiłem paru typów, jednak wyszedł kloc, lecz nadszedł nowy sezon, nowy pomysł się mieni. Już wiem, co mam zrobić, by kurczak był mój. Chowam granacik szybko do kieszeni, wołam Sera Arasa, idziemy razem w bój. Wywołuję Ar Asza, la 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 la. Wywołuję go, by Bożą siłę czuć. Wywołuję Ar Asza, la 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 la. Widzisz, że padł, bo pod niego granat rzuć.
Teraz początek